Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, na którym w prosty sposób opowiadamy o nowoczesnych sposobach leczenia schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa Piotr Kominiak.
Bartosz Paprota.
Tematem dzisiejszego odcinka jest leczenie uszkodzeń wielowięzadłowych w stawie kolanowym, a dokładnie opowiemy bardziej szczegółowo o leczeniu jednoczasowego uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego oraz więzadła pobocznego piszczelowego. Na początek może powiedz, jak dochodzi do tego, tego jednoczasowego uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego i pobocznego piszczelowego.
Aby doszło do uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego i więzadła pobocznego piszczelowego, musi dojść do urazu skrętnego stawu kolanowego, podczas którego dochodzi do forsownego zgięcia kolana, rotacji i skoślawienia. W zależności od wielkości siły koślawiącej może, może wystąpić różnego stopnia uszkodzenie więzadła pobocznego piszczelowego. Jeżeli te siły są wystarczająco duże, może dojść, dochodzi do całkowitego uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego i więzadła pobocznego piszczelowego.
Dobrze, to jacy pacjenci są narażeni na tego typu urazy? Czy to są sportowcy?
Żyjemy w czasach, w których coraz więcej osób chce być zdrowa, chce być aktywna, uprawiamy coraz więcej sportów. Nie ograniczamy się już do sportów takich jak bieganie, jazda na rowerze. Coraz więcej, coraz częściej uprawiamy sporty takie jak kitesurfing, jak wspinaczka, jak sporty walki. I niestety ryzyko urazów w takich sportach jest dużo większe. Są to sporty, w których występują dużo większe siły, które mogą spowodować większe urazy skrętne i właśnie w takich sportach dochodzi do urazów zrywających, uszkadzających całkowicie więzadło krzyżowe przednie i więzadło poboczne piszczelowe.
Czyli z tego, co mówisz, to tak naprawdę nie dotyczy to tylko wyczynowych sportowców, to dotyczy również sportowców amatorów.
Oczywiście jak najbardziej tak. Nie tylko wyczynowi sportowcy są poddani takiemu ryzyku. Tak? Uprawianie sportu nawet w sposób amatorski wiąże się z ryzykiem właśnie takiego urazu skrętnego, w którym dochodzi do urazu wielo-, wielowięzadłowego.
Dobrze, to jak już mamy pacjenta z takim uszkodzeniem, czyli jednoczasowym uszkodzeniem obu tych więzadeł, o których mówimy, to jakie mamy opcje leczenia? Jak takich pacjentów leczymy?
Tradycyjna metoda leczenia urazu więzadłowego, w którym mamy całkowite uszkodzenie więzadła pobocznego piszczelowego i więzadła krzyżowego przedniego, polega na tym, że takiego pacjenta leczymy najczęściej w sposób dwuetapowy. Czyli w pierwszym etapie naprawiamy więzadło poboczne piszczelowe, Następnie unieruchamiamy nogę do momentu wygojenia tego więzadła. W trakcie rozpoczynamy rehabilitację, żeby przywrócić zakres ruchu. Po uzyskaniu pełnego zakresu ruchu i odpowiedniej siły mięśniowej mięśnia czworogłowego przechodzimy do drugiego etapu leczenia, czyli rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego, wykorzystując technikę anatomiczną, artroskopową technikę anatomiczną, e, hybrydową naprawy tego więzadła. Leczenie takiego pacjenta dwuetapowe zajmuje zazwyczaj do roku czasu.
W takim razie, czy możemy tych pacjentów leczyć jednoczasowo? Jeżeli tak, to na czym polega ta, ta, ta technika leczenia jednoczasowego?
Wraz z rozwojem techniki e, e, rekonstrukcji więzadeł, zastosowania techniki internal brace, e, poznania jeszcze lepszej anatomii więzadeł, e, mamy obecnie możliwość leczenia jednoczasowego takich pacjentów i w trakcie jednego zabiegu rekonstruować właśnie więzadło krzyżowe przednie i więzadło poboczne piszczelowe. Z tym, że nie jest to technika przeznaczona dla wszystkich pacjentów.
Rekonstruując, czyli rozumiem, że w czasie tej jednej operacji rekonstruujemy więzadło krzyżowe przednie i jednocześnie szyjemy, czy jakoś wzmacniamy, bo mówiłeś o tej technice internal bracing. Już mówiliśmy w wielu filmach o tej technice, ale może warto wspomnieć, na czym polega technika internal bracing przy rekonstrukcji lub naprawie, bo to bardziej jest naprawa, nie rekonstrukcja, więzadła pobocznego piszczelowego.
W zależności od siły koślawiącej mamy różne stopnie uszkodzenia więzadła pobocznego piszczelowego. Mamy częściowe uszkodzenie więzadła, mamy całkowite uszkodzenie więzadła. Ze względu na umiejscowienie możemy rozpoznać uszkodzenie przyczepu więzadła lub uszkodzenie w przebiegu więzadła pobocznego piszczelowego. Technika internal bracing polega na zastosowaniu specjalnej syntetycznej taśmy nierozpuszczalnej, która stanowi rusztowanie, czyli ten właśnie internal brace dla zrekonstruowanej lub naprawianej struktury więzadła pobocznego piszczelowego. Więzadło poboczne piszczelowe, w zależności, tak jak powiedziałem, od miejsca umiejscowienia uszkodzenia, albo zszywamy, rekonstruując, naprawiając warstwy włókna, lub też rekonstruujemy przyczep, jeżeli na przykład jest uszkodzony przyczep samego więzadła, a ciągłość więzadła jest prawidłowa. W obu typach uszkodzenia właśnie stosujemy technikę internal brace, żeby jeszcze to więzadło szynować i odciążyć w trakcie rehabilitacji.
Czyli jest to, to podobna technika jak przy szyciu więzadła krzyżowego przedniego, czyli naprawiamy uszkodzoną strukturę w zależności w miejscu, w jakim jest uszkodzona i dodatkowo dokładamy taśmę, która jakby szynuje to więzadło i chroni je w fazie gojenia.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dobrze, a w takim razie czy rehabilitacja pacjentów po jednoczasowym, jednoczasowej naprawie obu tych więzadeł się jakoś różni? Na czym ona polega?
Rehabilitacja jest niestety w przypadku tej techniki jednoczasowej dużo, jest bardziej wymagająca, wymaga od pacjenta dużo większego zaangażowania i poświęcenia czasu na rehabilitację w porównaniu z rehabilitacją po dwuetapowym leczeniu tego typu uszkodzeń. Pacjent musi być przygotowany na to, że rehabilitacja zajmie mu dużo czasu, będzie ona troszkę bardziej ciężka. Bardzo ważne jest też, żeby rehabilitant, który prowadzi taką rehabilitację, był świadomy i miał doświadczenie w tego typu przypadkach.
Rozumiem, to dużo czasu to nie znaczy, że ona dłużej będzie trwała, tylko ona finalnie trwa krócej, ale dużo czasu to znaczy, że on w ciągu tygodnia czy w ciągu dnia musi poświęcić więcej czasu na rehabilitację, czyli musi zrezygnować na przykład z swoich obowiązków zawodowych i poświęcić więcej czasu na rehabilitację. Dzięki temu finalnie ma szansę na szybszy powrót do, do zdrowia.
Dokładnie, dokładnie ta rehabilitacja jest bardziej, dużo bardziej intensywna,
Okej.
ale krótsza w porównaniu z rehabilitacją po leczeniu dwuetapowym.
Brzmi to bardzo dobrze, ale pewnie są jakieś ograniczenia. Czy jest to zabieg dla każdego pacjenta, czy u każdego pacjenta możemy tego typu operację wykonać, czy może muszą być spełnione jakieś określone warunki, kiedy tą operację jesteśmy w stanie przeprowadzić?
Na pewno rekonstrukcja jednoczasowa obu więzadeł jest techniką bardzo zaawansowaną. Tak? I jak każda zaawansowana technika ma pewne ograniczenia i nie wszyscy pacjenci się do niej kwalifikują. Na pewno jednym z ważniejszych warunków jest czas od momentu urazu do wykonania zabiegu. Przy każdym urazie stawu kolanowego mamy te pierwsze trzy dni, w którym bezpiecznie możemy wykonać zabieg rekonstrukcji. Po trzech dniach następuje tak zwana faza zapalna w stawie kolanowym, związana z samym urazem, z powstałym krwiakiem. Operowanie w takiej fazie jest niestety niebezpieczne ze względu na to, że powstaje ryzyko artrofibrozy i, i dalszych komplikacji. Dlatego ten czas, kiedy pacjent bezpośrednio po urazie trafia do ośrodka, który kompleksowo zajmuje się takimi urazami, jest jednym z kluczowych elementów sukcesu takiego leczenia.
Rozumiem. No i rozumiem, że drugim etapem, drugim takim ważnym warunkiem jest to, co już chyba o tym wspomniałeś, czyli to, że pacjent musi mieć czas i być zdeterminowany do tej trudnej i intensywnej rehabilitacji.
Dokładnie, dokładnie tak.
Podsumowując, w leczeniu jednoczasowego uszkodzenia więzadła krzyżowego przedniego i pobocznego piszczelowego kluczowa jest Szybka i trafna diagnoza, bo dzięki temu możemy dobrać sposób leczenia do potrzeb i oczekiwań pacjenta.
Dokładnie tak. Ta technika jednoczasowej rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego i więzadła pobocznego piszczelowego ma szczególne zastosowanie wśród osób bardzo aktywnych lub profesjonalnie uprawiających sport, bo są to osoby, które są zdeterminowane i dla nich jest to bardzo ważne, żeby jak najszybciej wrócić do pełnej sprawności, czy też na boisko.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.